Otwieram moje serce na miłość i wiem, że zasługuję na pełne, szczere uczucie.
Otwieram moje serce na miłość i wiem, że zasługuję na pełne, szczere uczucie.
Przyjmuję miłość, która jest zgodna z moimi najwyższymi wartościami i pragnieniami.
Przyjmuję miłość, która jest zgodna z moimi najwyższymi wartościami i pragnieniami.
Moje serce wypełnia miłość i ciepło, które przyciągają prawdziwe uczucie.
Moje serce wypełnia miłość i ciepło, które przyciągają prawdziwe uczucie.
Akceptuję i kocham siebie, co otwiera mnie na miłość od innych.
Akceptuję i kocham siebie, co otwiera mnie na miłość od innych.
Przyciągam do swojego życia ludzi, którzy pragną mnie kochać i być kochanymi.
Przyciągam do swojego życia ludzi, którzy pragną mnie kochać i być kochanymi.
Miłość płynie do mnie z każdego zakątka wszechświata i wypełnia moje życie.
Miłość płynie do mnie z każdego zakątka wszechświata i wypełnia moje życie.
Jestem magnesem na miłość i przyciągam tylko zdrowe, pełne miłości relacje.
Jestem magnesem na miłość i przyciągam tylko zdrowe, pełne miłości relacje.
Moje serce przyjmuje piękną i trwałą miłość.
Moje serce przyjmuje piękną i trwałą miłość.
Codziennie otwieram się na miłość, która jest pełna radości, harmonii i wzajemnego szacunku.
Codziennie otwieram się na miłość, która jest pełna radości, harmonii i wzajemnego szacunku.
Moja dusza pragnie głębokiej, duchowej i emocjonalnej więzi z moją drugą połową.
Moja dusza pragnie głębokiej, duchowej i emocjonalnej więzi z moją drugą połową.
Każdego dnia przyciągam do swojego życia ludzi, którzy mnie kochają i akceptują bezwarunkowo.
Każdego dnia przyciągam do swojego życia ludzi, którzy mnie kochają i akceptują bezwarunkowo.
Otwieram się na miłość, która przynosi mi radość, spełnienie i szczęście.
Otwieram się na miłość, która przynosi mi radość, spełnienie i szczęście.
Pragnę miłości, która jest trwała, zdrowa i pełna wzajemnego szacunku.
Pragnę miłości, która jest trwała, zdrowa i pełna wzajemnego szacunku.
Moje serce jest magnesem na miłość, która jest szczera, głęboka i satysfakcjonująca.
Moje serce jest magnesem na miłość, która jest szczera, głęboka i satysfakcjonująca.
Codziennie otwieram się na nowe możliwości miłości i relacji w moim życiu.
Codziennie otwieram się na nowe możliwości miłości i relacji w moim życiu.
Wierzę, że zasługuję na miłość i przyjmuję ją z otwartymi ramionami.
Wierzę, że zasługuję na miłość i przyjmuję ją.